W ostatnim czasie w Polsce bardzo popularne stały się rzepakowe pola. Na szczęście takowych nie brakuje również na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. I właśnie taki piękny, żółty krajobraz będziemy Wam chcieli zaprezentować na tym filmie. Witajcie drodzy fani Jury Krakowsko-Częstochowskiej, ciekawych wycieczek terenowych oraz żywych kolorów. Ja nazywam się Kuba Krawczyk i wraz ze Związkiem Gmin Jurajskich zapraszam Was na 8. odcinek Jurajskiego Przewodnika Fotograficznego. W tym odcinku zabierzemy Was w bardzo ciekawe i urocze miejsce, mianowicie do zielonej dzielnicy miasta Zawiercie, do Bzowa. W tymże miejscu będziemy Wam chcieli zaprezentować największą atrakcję tej okolicy, czyli Skałę Rzędową. W tym przypadku bardzo pięknie otoczoną żółtymi kwiatami popularnego w ostatnich latach w Polsce rzepaku. W tym materiale będziemy chcieli Wam zaprezentować piękno takiej zaawansowanej już wiosny, bo to jest chyba najpiękniejsza pora roku w naszym kraju. Jest bogata w kolory, w intensywną zieleń, w żółć, w błękit nieba, biel chmur. Na Jurze pokazać coś takiego jest po prostu rzeczą świetną. To jest zawsze taka fajna wartość dodana do połączenia jurajskiego krajobrazu, czyli skał i zamków, z takimi właśnie kolorami, które przynosi nam ta pora roku. Dotarliśmy do Bzowa, pięknej zielonej dzielnicy Zawiercia. Jak widzicie, dookoła jest pięknie, żółto od rzepaku. Po moim samochodzie też na pewno widać, że już jest odpowiednio dobrudzony tym pyłkiem właśnie z tych malowniczych roślin. No nie film <laughs> mojego brudnego auta, no ale taka kolej rzeczy. No, byliśmy tu kilka razy łapać ujęcia, więc i auto się zdążyło ubrudzić. Mam nadzieję, że to wybaczycie. A my zaczynamy nasze polowanie na ciekawe krajobrazy z motywem rzepaku, który będzie głównym bohaterem tego odcinka.
Słuchajcie kochani, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się fotografią krajobrazową. Zapewne trochę Was dziwi, że skoro mówię o fotografii krajobrazowej, dlaczego mam tu zamontowany dość wąski obiektyw. Konkretnie jest to obiektyw ogniskowy 70-200. Powiem Wam krótko. No moim zdaniem panuje takie mylne przekonanie, że fotografię krajobrazową wykonuje się tylko i wyłącznie na obiektywach szerokokątnych, żeby pokazać całą scenerię. No, nie jest to myślenie całkowicie nieprawidłowe, natomiast my Wam pokażemy, że korzystając z tak wąskiego szkła i mając do dyspozycji tak piękny pierwszy plan, jesteśmy w stanie wykonywać bardzo fajne, przemyślane, wyselekcjonowane zdjęcia krajobrazowe. Tutaj bardzo dużą rolę będzie odgrywało kadrowanie. Mając do dyspozycji tak szeroki plan, trzeba umiejętnie dobierać sobie elementy, które chcemy pokazać. I to właśnie będziemy chcieli Wam zademonstrować tutaj w Bzowie z wykorzystaniem przepięknego rzepaku. A więc nie przejmujemy się, że mamy zamontowane wąskie szkło. Idziemy po prostu i szukamy naszych kadrów. Oczywiście poruszamy się cały czas po śladach prawdopodobnie traktora, żeby tu nie czynić jakichś szkód. Dość istotna kwestia w całym temacie. Od strony fotograficznej i takiej technicznej w tym odcinku będziemy chcieli położyć bardzo duży nacisk na kadrowanie. I to kadrowanie różnymi obiektywami, nie tylko takimi, które wprost kojarzą się z fotografią krajobrazu, gdyż naszym zdaniem dobra fotografia krajobrazowa przede wszystkim właśnie bazuje na doskonale przygotowanych i wyselekcjonowanych kadrach. Tego będziemy się trzymali. No i mamy nadzieję, że ten odcinek troszeczkę Wam pomoże w tym, jak takich kadrów po prostu w terenie sobie poszukiwać. Jesteśmy już w miejscu, gdzie znajdujemy się, tak można by określić, en face kolejnej bohaterki dzisiejszego odcinka, czyli Skały Rzędowej. I będąc na wprost Skały Rzędowej, znajdujemy sobie taką przecinkę wyjeżdżoną znowu przez traktor lub inny sprzęt rolniczy i tam sobie skręcimy, żeby budować fajne kadry z udziałem właśnie takiego fajnego jurajskiego elementu.
Zobaczcie, widzicie ten piękny obraz. Powiem Wam tak, to jest to, co w sumie najbardziej kocham w fotografii krajobrazowej na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Zaawansowana wiosna to jest jedna z dwóch moich ulubionych pór roku na Jurze. Drugą jest oczywiście piękna, złota polska jesień. Ale rozmawiamy o wiośnie. O co chodzi w tej wiośnie? Zobaczcie, jaka tu jest gra kolorów. Pierwszy plan zbudowany z pięknej rzepakowej żółci, w oddali zieleń, kwitnące drzewa jeszcze, bo mamy wciąż wiosnę, białe wapienne skały. Tu jest po prostu tak sielsko i tak polsko. No to z wiosną jedno z najlepszych miejsc po prostu dla mnie, jeżeli chodzi o takie spełnienie fotograficzne <laughs> związane też z wyczekiwaniem wiosny, a w tym roku wyczekiwaliśmy tej wiosny bardzo długo. No ja tutaj po prostu jestem zawsze bardzo, bardzo spełniony i można powiedzieć, że taki sezon zaawansowanej wiosny niemal co roku zaczynam w Bzowie. A tak podpowiem Wam, że rzepak dostępny <laughs> jest tutaj no tak co drugi sezon średnio. Przynajmniej od 6 lat, jak zauważam, to właśnie to tak wygląda, że co 2 lata jest tutaj obsiane rzepakiem, więc no myślę, że można sobie po prostu z dużym wyprzedzeniem taką sesję zdjęciową zaplanować. Cieszcie się tym krajobrazem, a ja idę dalej. Kochani, nie byłbym sobą, gdybym oprócz tego, że podziałałem na wąskim obiektywie i znalazłem sobie takich parę bardzo wyselekcjonowanych kadrów, Gdybym nie podziałał również na obiektywie szerokokątnym, tak, o którym wspominaliśmy na początku. Swoje zrobiliśmy na tym szkle wąskim. Znaleźliśmy kilka bardzo fajnych obiektów, nie tylko skałę rzędową, którą tam doskonale widać. Skorzystaliśmy także z infrastruktury elektrycznej dookoła oraz z kilku drzewek. Na szerokim kącie teraz spróbujemy pobawić się też tymi liniami wiodącymi, bo jak widzicie, ktoś niemal na zamówienie nam chyba wyjeździł tutaj te kolejny prosto w stronę skały. No grzechem by było nie spróbować, więc ja teraz już ściągam plecak, przepinam się na drugi obiektyw i za chwilę podziałamy sobie chyba też z powietrza. Filtr polaryzacyjny, już o nim rozmawialiśmy w kilku odcinkach. Bardzo się przydaje w takich okolicznościach, kiedy mamy tak żywe kolory, on je jeszcze podkreśli. Dodatkowo światło mamy prawie pod kątem 90 stopni. Na pewno nam filtr polaryzacyjny dużo pomoże w tej sytuacji. Jak zwykle, drodzy, jedna mała uwaga. Bawiąc się w morzu rzepaku, pamiętajcie, aby umiejętnie dobierać ciuchy, a najlepiej dobierajcie takie, na których już wam trochę mniej zależy, bo <laughs> zobaczcie, jak to wszystko teraz wygląda. No tak, roślina pyli, nie pozostaje to bez śladu. Pamiętajcie, żeby w takich okolicznościach przyrody, krajobrazu wykonywać dużo ujęć. Bawcie się przysłoną, głębią ostrości, bawcie się kadrem, kombinujcie, czy bardziej złapiecie ostrość na pierwszy plan, czy złapiecie ostrość na dalszy plan, a pierwszy plan fajnie rozmyjecie. Mamy już teraz takie fajne boczne światło. Sami zobaczycie na zdjęciach, które Wam zaprezentujemy, jak fajnie to... O, zostałem przez coś zaatakowany. Mam nadzieję, że to się wytnie, ale kontynuuję. To będzie fajnie widać na naszych zdjęciach, jak ten pierwszy plan gra, jak to światło wpadające z boku go troszeczkę różnicuje. Pamiętajcie, że jak się jest w takim miejscu, trzeba je wykorzystać do granic możliwości. Samymi ogniskowymi obiektywów. Samymi obiektywami, zmieniajmy je z wąskich na szerokie. Teraz jeszcze zaraz przysiądziemy się na drona, pokażemy, jak to wszystko wygląda z góry. No, w takich okolicznościach przyrody po prostu trzeba korzystać, zrobić jak najwięcej kadrów, bo wtedy z tego mamy po prostu maksymalną satysfakcję. Także działamy dalej, ja lecę po drona, za chwilę będą jakieś ujęcia z góry. Mamy nadzieję, że w tym materiale zainspirowaliśmy Was tym, że warto ze sobą mieć na takie wypady krajobrazowe, kiedy wiecie de facto, co Was czeka, czyli na przykład ten pięknie kwitnący rzepak i piękna okolica w postaci Jury, żeby wtedy zabierać jak najwięcej sprzętu fotograficznego, czyli spróbować pofotografować na wąsko, na szeroko, z poziomu ziemi, z powietrza. Wtedy możemy naprawdę, mamy szerokie spektrum wyboru. Możemy później wybrać naprawdę ciekawe kadry, popracować troszkę nad tymi zdjęciami i może się okazać, że przyjedziemy z materiałem, z którego zdjęcia wyjdą po prostu wyjątkowe. Pamiętajcie też, że przy umiejętnym i dobrym kadrowaniu, nawet z pozornie nieciekawych miejsc na pierwszy rzut oka możemy wygenerować bardzo, bardzo fajne kadry. Wtedy właśnie z pomocą, co podkreślam, przychodzi teleobiektyw, który fotografuje nam mały fragment otoczenia, które widzimy i może się okazać, że to, co w ogólnym kadrze jest chaotyczne i no, mało spójne, przy wykorzystaniu wąskiego kadru okaże się świetnie wyselekcjonowanym i świetnie dojrzanym kadrem, co w efekcie będzie prowadziło do tego, że no, stworzyliśmy po prostu świetne dzieło fotograficzne.
Dziękujemy Wam pięknie za obejrzenie tego odcinka. Bardzo się cieszymy, że jesteście z nami. Bardzo cieszymy się, że w jakiś sposób możemy zainspirować Was Jurą Krakowsko-Częstochowską oraz piękną dziedziną sztuki, jaką jest fotografia. Zachęcamy Was do zostawiania komentarzy pod filmem. Dajcie znać, czy Wam się podoba, czy Wam się nie podoba, a może dajcie znać, jaką kolejną lokalizację chcielibyście zobaczyć w naszych obiektywach. Pamiętajcie również o subskrypcji naszego kanału, pamiętajcie o dzwoneczku. Zalajkujcie również ten film, wtedy pomożecie nam spełniać YouTube'owe algorytmy. Zachęcamy Was również do wyjeżdżania po prostu w teren, robienia zdjęć w tych miejscach, które dla Was uwieczniamy. Wrzucajcie takie zdjęcia na przykład na Instagrama, oznaczcie nasz profil. Chętnie wtedy je zobaczymy, skomentujemy, może wymienimy się jakimiś doświadczeniami. O to w tym wszystkim chodzi właśnie, żebyśmy razem mogli się cieszyć pasją do tej wspaniałej dziedziny sztuki, jaką jest fotografia. Na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się, kochani. Cześć i czołem z jurajskim pozdrowieniem. Witajcie miłośnicy Jury Krakowsko-Częstochowskiej, spacerów terenowych, żywych kolorów oraz... Czekaj, co ja powiedziałem? Uświadomić sobie, że Jura Krakowsko-Częstochowska... Ty, co jest? Kurde, sięgnę ją. Ale również bardzo ciekawie... Ty, bo mi tu mucha lata. Kurde, bela. Czekaj.